Witam, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z zakupami moimi. Po prostu w weekend w gazecie Metro, która jest za darmo w autobusach, w komunikacji miejskiej w Anglii, były vouchery o wartości 5 funtów i po prostu jak się wydało 20 funtów, dostawało się zniżkę na 5 funtów. Ja dzięki uprzejmości swojej koleżanki, która podarowała mi 4 vouchery, a oszczędziłam 20 funtów. Jak już wcześniej mówiłam w poprzednich filmikach, do Lidla jeżdżę co 2 tygodnie, ale w momencie jak się trafiła taka promocja, musiałam skorzystać. Więc krótko Wam teraz pokażę, co ja kupiłam. Było to troszeczkę pracy. Musiałam wszystko z kalkulatorkiem spokojnie sobie policzyć, żeby nie wydać więcej, żeby to mi się wszystko opłacało. Więc pierwsze co, kupiłam piwa dla mojego męża, które to są jego ulubione. Jedno piwo kosztowało 9,99, przepraszam, i musiałam dokupić do tego paszczecik, żeby się zgadzało to 20 funtów. I tutaj widać piweczka, zniżka 5 funtów, czyli za te trzy rzeczy zapłaciłam 15 funtów. Na drugą transakcję wybrałam mięso. Musiałam troszeczkę zapełnić drobiem moją zamrażarkę, ponieważ ostatnio nakupiłam trochę wieprzowiny, wołowiny i brakowało mi właśnie drobiu. I policzyłam sobie, że za 8 małych kurczaczków zapłacę 18 funtów i żeby mi się to wszystko zgadzało, wybrałam dwa mięsa mielone, które będą akurat jutro, będziemy mieli na obiad hamburgery własnej roboty. To wszystko wyszło 20 funtów 99 pensów plus obniżka 15,98. Bardzo, bardzo dobra cena jak za taką górę mięsa. Tutaj mamy trzecią kupkę, która Wam się pewnie najbardziej spodoba na sobotnie weekendy. Mianowicie tutaj już bardziej dla mnie, no w sumie dla męża też, wódka jakaś inna, nie widziałam jej. I to jest wódka polska z tego co widzę. Och Karol, z herbem. Nie słyszałam o tej wódce, a może to nie jest, nie jest dwoma, orzełek jest z dwoma głowami, to chyba jednak rosyjska.
Ta wódka kosztowała 9,99. Tutaj jest ona. Kupiłam też brzoskwinki, moje ulubione desery mojego syna. Karmelowe. Serki do naszych burgerów na jutro. Nasionka do mojego pięknego ogrodu. Te nasionka już w tym roku nie będą siane, po prostu zostawię sobie je na następny sezon, na wiosnę. I wybrałam sobie pietruszkę naciową, taką sałatę maślaną, ale ona jest taka fajna do sałatek akurat kolorowa. Nasionka cebuli. Taka cebula i taka, nie wiem, jeszcze takich nie miałam, ale ja nigdy nie czekam, aż one dojrzeją do końca, po prostu używam je jako zielone cebulki po prostu do sałatek. I tutaj druga ta pachnąca pietruszka. Dla dzieci mordoklejki tak zwane. One kosztowały niecałe 2 funty. Zestaw taki Haribo 23 mini paczki, akurat dzieci nie przesadzą, dostaną w nagrodę po paczuszce, jak będą grzeczne. I to kosztowało też praktycznie 2 funty. Mleczko. Mleczko zawsze musi być w domku. Ups, przewróciła mi się. O, Karol. I takie zestawy chipsów wielopaki. Te są ziemniaczane, takie kółeczka dla mojej córki głównie, bo ona ma alergię na mleko, a bardzo dużo chipsów ma w składzie swoim mleczka. I tutaj taki zestaw już dla mojego syna bardziej i dla męża. I te chipsy też są w bardzo dobrej cenie. Tutaj są 24, 24, 30 paczek. Za 2,49. Bardzo dobra cena. I polecam je, bo my je praktycznie cały czas kupujemy. Na zmiany z tymi z Aldiego. I te kosztowały funta 19. Więc za całe zakupy zapłaciłam 16 funtów 12 pensów. Bardzo dobra cena za to wszystko. I tutaj ostatnia moja kupka zakupów. Troszeczkę pieczywa. Takie drobnostki, które, żeby uzupełnić nasze zapasy. 4 pączuszki, po jednym dla dzieci i 2 dla męża. Jutro sobie chętnie zjedzą. I te pączki są po 33 pensy. Cebula fajna, duża. Ja zawsze w Aldim kupuję taki wielopak cebul, ale one są takie malutkie. Nieraz potrzebuję dużej, więc to mi będzie łatwiej po prostu kroić i obierać jedną. Zestaw kukurydz, która była w tym tygodniu w tej wyprzedaży 6 fruit and veg. Ona kosztowała 79 pensów? Tak.
79 pensów. Ugotujemy je dzieciom. Moje dzieci bardzo lubią kukurydzę. Salami 79 pensów. Taki wielopak orzeszków. Funta 89 bodajże. I tutaj w Anglii też mamy polską kiełbasę. Ona na etykiecie pisze salezjańska. <laughs> Nie mogłam się wysłowić. A przecież to jest nasza śląska. Ona dosyć drogo, drogo wychodzi, ta kiełbaska. Ale co się nie robi na obczyźnie, żeby zjeść naszą polską śląską kiełbaskę. Widzicie? Salezjańska sausage. 2,49. Gofry dla mojego syna, on je uwielbia. Dwa 15-paki jajek. My bardzo dużo jemy jajek. Jajek zawsze mamy dużo pod dostatkiem. Tutaj do moich sałatek robię sobie sama winegrę, ponieważ nie chcę kupować tych gotowych takich dosładzanych sosów. Oliwa 2,89. Ona mi starczy na co najmniej pół roku, jak nie dłużej. Także opłaca się. Z pieczywa bułeczki dla mojego męża na śniadania do pracy. Tutaj jest zestaw pięciu i tutaj też kolejne pięć. One są po 17 pensów za sztukę. Też bardzo dobra cena. No będą akurat na dwa kolejne dni dla niego do pracy. Tutaj mam bułeczki na te burgery na jutro na obiad. One też jakąś śmieszną cenę kosztują, 59 pensów. I tutaj dla moich dzieci zawsze syn prosi, żebyśmy je wzięli. Ja je bardzo rzadko biorę, bo one są dosyć drogie. 3,60 kosztują funta. I te były przecenione o 30% z tego względu, że są po prostu troszeczkę uszkodzone. Jest tutaj trochę rozmazane tofi i ta jest troszeczkę zduszona, ale dzieci takie zjedzą. Więc one z 35% obniżką tutaj jest, kosztowały 2,51. No to już jest dostępna cena, jak dla dzieci. One będą dla nas ponad tydzień. Dzieci będą je jadły. Nigdy nie daję im za dużo słodyczy. Po jednej dostaną, jak ładnie zjedzą obiad i będą grzeczne. Więc w sumie zapłaciłam 15 funtów, 12 pensów z tą obniżką aldową. Także no super, jestem zadowolona z tych zakupów. Oszczędziłam mnóstwo pieniędzy. Zaraz sobie to będę pakować. Zgram to jak najszybciej. Tak w ogóle dzisiaj jest 19 czerwca.
I postaram się to od razu Wam wgrać, bo te vouchery są jeszcze ważne do jutra, więc jeszcze jak ktoś ma, to niech się śpieszy i je spienięży. A ja będę sobie kroić te kurczaczki. Część zostawię całych, zamrożę, a część pokroję. Będę miała osobno piersi, osobno korpus na rosołek, udka do pieczenia. Ze skrzydełkami nie wiem, czy będę piekła, czy dam do zupy. Zobaczymy, jak to poporcjuję. Także do 24 czerwca są ważne. Jutro mam akurat wolne od pracy, więc będę kroić. Także to by było na tyle na dzisiaj. Taki szybki mój shopping. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i pozdrawiam. Trzymajcie się, pa pa.